Ok, kamera odpalona, a więc witam Was serdecznie i wykonamy teraz kilka pomiarów z odczytem przy wykorzystaniu tutaj właśnie tych e, funkcji suwmiarki. E, przypominam, że jest to część druga. W pierwszej omówiliśmy budowę, podstawowe e, funkcje e, tej, ogólnie tej suwmiarki, a tu już wykonamy praktyczne, jakby praktyczne pomiary detali. <clears throat> Mam tu kilka przykładowych, jakbym w razie czego oczywiście tutaj mogę znaleźć, mam, mam całe pudełko innych, więc możemy tutaj zmierzyć inny jakiś też inną cechę. Ale przejdźmy najpierw do pomiaru najprostszego, czyli na przykład jakiejś średnicy, tak? Więc pierwsza rzecz, bierzemy sobie, tutaj mamy taki, zobaczmy, czy to ten może być. Żeby tu też jakiś taki ten wymiar był. Ok, sprawdźmy jaki wymiar może bardziej. Tu widzę, że mam takie same równe te średnice. Zobaczmy tutaj, tu również jest taka dość równa. Co to jest? Znaczy, widzę, że sam, akurat wziąłem tak, że mam same równe. No dobra. Ok, tam może być tutaj tak. Ok, mamy tutaj detal. Tak, i będziemy mierzyć tą średnicę. Tutaj <clears throat> tą średnicę zmierzymy. I teraz um, jak dokonamy, dokonujemy pomiaru? Przede wszystkim, jak już też wspomniałem na poprzednim filmie, musimy tu upewnić się, że czyste są te powierzchnie. Również detal powinien być oczyszczony z wszelkich zadziorów, czy też chłodziwa nawet, czy też wiórów, pyłu, którego jest przyczepiony. Więc te powierzchnie musimy sobie przygotować, oczyścić. Następnie starajmy się mierzyć nie tutaj tymi końcami, ponieważ to powoduje, że jakby jak, jak dociskam, tak, w tym miejscu, momencik, gdy dociskacie, o, tak, To tutaj ten nacisk główny idzie w tym miejscu i one, te szczypce, te, ten elementy mogą się troszeczkę rozłazić. Tak więc, bo, ponieważ moment jest, się zwiększa. Jest to ramię tutaj jest większe i może dochodzić tutaj do zniekształcenia, więc w miarę możliwości starajmy się mierzyć tu. Tutaj, o, tak? Czyli w miarę możliwości mierzymy w ten sposób. Jak wspomniałem też na poprzednim, tu trzeba sprawdzić, czy stan jest dobry, czyli nie są wytarte, bo przy niektórych suwmiarkach chyba nawet mam taką, zaraz pokażę. Tu mam suwmiarkę, która jest dość stara, starsza już taka, już troszeczkę swoje przeżyła. Już nie używam do jakichś takich precyzyjnych wymiarów. Tu może tak nie widać też w zasadzie. Nie wiem, czy ja już naprawiałem, czy nie. Ale tam jest taka szczelina widoczna. Tutaj ona jest mniej widoczna w tym miejscu. Tutaj, natomiast tutaj się zwiększa. Jakbyśmy wzięli pod światło, bym musiał jakąś źródło światła od dołu zapalić, byśmy widzieli, tutaj jest taka niewielka szczelina. Ok. Więc to jest ważne, tak, żeby brać pod uwagę jakby na ile zużyta jest sama suwmiarka. I teraz jak mm, obliczamy wymiar, bo tutaj się mierzy, ale jednocześnie trzeba jakieś takie proste obliczenia wykonać. A więc pierwsza rzecz, bierzemy tutaj i patrzymy, ile milimetrów jest yy, na głównej podziałce tutaj, na tym głównym noniuszu. Czyli mamy, tu jest dziesięć milimetrów, tu mamy dwadzieścia, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jest dziewięć, tak? To w zasadzie to było widać, ale teraz, więc mamy dziewiętnaście milimetrów na pewno, plus z tego noniusza, podziałki noniusza szukamy tej kreski, która nam się pokryje jak najbardziej z, no jak yy, te dwie kreski powinny się pokryć, czyli ta z noniusza podziałki podziałką wzorca kreskowego. I patrzymy, która tutaj najbardziej. No moim zdaniem to by była ta, o. I więc teraz mamy dziewiętnaście, jedna dziesiąta, dwie dziesiąte, trzy dziesiąte, cztery dziesiąte i jedna kreska. A jedna kreska to jest dwie setki. Tak? W związku z tym macie dziewiętnaście czterdzieści dwa. I taki jest wymiar. Możemy to sobie sprawdzić. Jak jeżeli macie, czasem, wiadomo, pracujemy czasami wiele godzin, możemy to sprawdzić. Czyli albo bierzecie, no mikrometrem to nie, ale najlepiej suwmiarką elektroniczną. Czyli bierzemy sobie suwmiarkę elektroniczną i patrzymy. Tam było dziewiętnaście czterdzieści dwa. Sprawdzamy. No tutaj nastąpił błąd niewielki. Sprawdzę jeszcze raz. Ok. dziewiętnaście czterdzieści siedem. Tak więc gdzieś jest tutaj jakiś błąd pomiaru. Sprawdźmy jeszcze raz. Być może tutaj się pomyliłem na... Ale to nie ma takiego znaczenia. Ważna jest... Um... Sprawdźmy jeszcze raz. czterdzieści. No może rzeczywiście teraz lepiej tutaj um, poprawiłem trochę. Być może też jest związane z, to, z tym, że średnica może być um, elipsą. Więc ten wymiar czasami się tak zdarza, że po jednej stronie jest troszeczkę inny niż po drugiej. Sprawdźmy raz jeszcze. czterdzieści. Ok. czterdzieści. I tu rzeczywiście mi praktycznie do... Sprawdzę jeszcze raz. I tutaj nie wolno za mocno przyciskać, tak? Bo to będziemy przekłamywać wtedy wymiar. Nie chodzi o to, żeby dociskać za mocno. I rzeczywiście, faktycznie tutaj jak spojrzymy, no to mamy tak jak na suwmiarce cyfrowej, a więc prawdopodobnie ja wcześniej gdzieś tutaj ten wymiar nie był mm, precyzyjny, a więc dziewiętnaście, czwórka i tu jak popatrzymy, o, widać, jest rzeczywiście tutaj, czyli czterdzieści osiem, one dwie praktycznie tak samo. To jest też tak zwany ten błąd paralaksy, tak? Czyli trzeba pamiętać, żebyście jak um, mierzycie suwmiarką, to żeby nie brać pod kątem, tak? Tylko prostopadle jakby do naszego wzroku, ponieważ jeżeli będziecie pod kątem, zwróćcie uwagę w takim maksymalnym zbliżeniu, jakie tutaj mam możliwe. Zobaczcie na przykład, gdzie to zero się teraz znajduje. Tutaj to jest ok. Tak, czyli zero jest równie z dwójką, ale zobaczcie, jak zacznę tutaj zmieniać, patrzcie, ten kąt, to już pojawia się pewien błąd i łącznie w drugą stronę. Tak, o, zobaczmy, to będzie widać lepiej.
Jest zero, ale zobaczcie, jak suwmiarkę wezmę pod kątem, to zobaczcie, one się przestają zgrywać. To jest ten błąd paralaksy, który powoduje, że yy, zmiana tego kąta no, daje nam błędny odczyt. Więc tutaj jest też ważne, tak, żebyśmy yy, prostopadle trzymali do jakby naszego wzroku prosto. Ok, więc to by był pierwszy pomiar. Następnie możemy zrobić pomiar głębokości. Zobaczmy, co mamy za detal. Tak, mamy taki detal, taki jakby prawie że kieliszek ze stali nierdzewnej. To był akurat pokrywa do takich encoderów. I teraz bierzemy sobie w ten sposób. Tak. Ja robię zawsze tak, że sobie wyciągam najpierw ten grot jako pierwszy i później tutaj jest troszkę okrągła powierzchnia, ale dobra. I jakby w ten sposób i dosuwam, tak? O, dosuwam sobie, tak, i odczytuję, tak? Czyli mamy tutaj raz jeszcze, blokuję, tak? Też jest właśnie, nie wspomniałem wcześniej, należy zablokować wymiar, w miarę możliwości i odczytuję. Raz jeszcze, czyli hmm. Pamiętając o tym, żeby to prostopadle ładnie było ułożone, czyli macie pięćdziesiąt jeden milimetrów i teraz z tego noniusza szukamy, gdzie się pokrywa. Czyli pokrywa się nam tutaj ta czwórka czterdzieści osiem, czyli mamy pięćdziesiąt jeden przecinek czterdzieści osiem. Tak, bo tutaj mamy cztery dziesiąte, kreska to są dwie setki, cztery setki, sześć setek, osiem setek. Nie będę tego sprawdzał elektronicznym yy, suwmiarką, ponieważ no, tu też nie o to chodzi, żeby tak sprawdzać za każdym razem, ale macie taką zawsze możliwość. Kolejna możliwość, czyli średnicę wewnętrzną, tak? Czyli to bierzecie, na, należy to wykonać w ten sposób, o, że największą średnicę, tak? Tutaj w miarę możliwości nawet to wewnątrz, nawet tak do wewnątrz trochę, bo tutaj czasem jest tak, że zadziory macie. W tym miejscu są zadziory, jest jakaś faza ręcznie wykończona i są zadziory, więc trzeba to po prostu do wewnątrz, o. I ja zawsze jeszcze wykonuję taki ruch, tutaj upewniam się, tak że to jest przylega oraz lekko obrócić, nie za mocno, tu lekko też dociskam i odczytuję wymiar, tak? Czyli w tym przypadku mamy czternaście, bo niecałe w zasadzie. Tam mamy trzynaście, tu jest, czy jak zwrócimy uwagę, to nie dochodzi do, czyli to będzie blisko dziewięćdziesiąt osiem gdzieś. trzynaście dziewięćdziesiąt osiem, tak? Kolejne, nawet rowki, tak? Tu mamy akurat taki detal, więc możecie zmierzyć rowki. To też zobaczmy. Można wykonać pomiar rowków również. Dalej, to co wspomniałem, od tego miejsca, tu pokazuję, od tego miejsca do tego można również wykonać. Czyli też, ale można to zrobić głębokościomierzem, ale można zrobić tutaj tą częścią. Czyli zobaczcie, tu sobie dostawiam i dosuwam. O. Tak, widać tutaj? To powinno być ładnie widoczne tutaj. O, ten pomiar. Tylko tu pamiętajcie dokładność, tak? Precyz-, prostopadle to powinno być wszystko. I zawsze też warto, podpowiadam, żeby zrobić sobie kilka pomiarów, na przykład ze trzy i porównać, wyciągnąć ewentualnie średnią. Kolejny. Mm, to otwory były, głębokościomierz był, yy, zewnętrzne, czyli średnice, czy też wymiary zewnętrzne sobie mierzymy. I tu na przykład głębokościomierz, tak? Czyli raz jeszcze pokazuję głębokościomierzem. Mogę tutaj dokonać pomiaru, odczytuję. Także wydaje mi się, że to... Aha, no pamiętajcie o blokadzie, tak? Blokować sobie to przed yy, wyjęciem, czy zwłaszcza na średnicy i wtedy możemy jakby bardziej dynamicznie nią yy, ruszać bez utraty tego wymiaru. Także wydaje mi się, że to jest wszystko. Jeżeli macie jakieś komentarze, uważacie, że o czymś nie wspomniałem, ponieważ ym, pamiętajcie też, chciałbym, żebyście wiedzieli, że ja się nie przygotowuję praktycznie do tych vlogów zupełnie, jakby przygotowuję sobie tutaj akcesoria, ale do samych vlogów y, one są pisane, znaczy się same vlogi są kręcone na, że tak powiem, takim freestylu, bez scenariusza, tylko tak z grubsza mniej więcej sobie o, układam w głowie, co powinienem, o czym powinienem powiedzieć, ale na, najczęściej nawet nie powtarzam ich, także a być może o czymś zapomniałem, mam nadzieję, że nie. Tak, wydaje mi się, że to jest dość obszerne wideo, także... Aha, jeszcze mogę na koniec wspomnieć. Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz coś pokażę. Do otworów ono jest, suwmiarka jest ok, ale ona nie będzie super dobra. Dlaczego? Zobaczcie, tu jest taka pro, są takie proste powierzchnie na tych grotach. Takie płaskie powierzchnie. Co to powoduje? To powoduje, że jak nie wpiszecie się nigdy dokładnie, precyzyjnie w tą średnicę. O, średnica jest okrągła, tak?
kontra jakby płaska powierzchnia, więc nie wpiszecie się precyzyjnie w, w tą średnicę, żeby odczytać. Będzie tam delikatny błąd. Dlatego suwmiarki nigdy nie są tego typu bardzo dokładnym, precyzyjnym przyrządem. To też pamiętajmy o tym. Tu mamy dwie setki, ale to też dwie setki nie zawsze uda się uzyskać. Także pamiętajmy, że jeżeli macie jakiś przedmiot, gdzie trzeba jakieś pasowane wymiary, czy też przedmiot, który trzeba wykonać w tolerancji, zmierzyć w tolerancji jednej setki, czy też pięciu mikronów, to ogólnie zapomnijcie o użyciu suwmiarki. Nie może, nie można wtedy jej używać, po prostu nie uzyskacie wymaganej dokładności pomiaru. To by było na tyle. Zeszło trochę, piętnaście minut, sporo. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie, hej.